Dziś mamy dwudziestego piątego maja. Nie jest ogólnie za ciepło, no ale truskawki już dojrzewają. Jest ich naprawdę sporo. Te, które sadziłem wcześniej w tej pierwszej rurze, tak naprawdę już trzy czwarte z nich dojrzało. Ale tutaj późniejsze jeszcze nie do końca. Na górze trochę tam podojrzewało, ale jest ich naprawdę masa. Jeden krzak potrafi mieć nawet do piętnastu truskawek w różnym stadium rozwoju, jak widać, od takich całkiem malutkich, jak tutaj, do trochę większych, czy już takich. One naprawdę przywalą, że tak powiem. Jeszcze zanim dojrzeją, tu jest taka jedna dojrzała. Dla porównania, no, pudełko zapałek. Ta akurat odmiana jest drobna, ale naprawdę słodka. Tutaj na liściach osad z oprysku, z ziemi okrzemkowej, na mszycę, bo trochę weszła, ale się jej pozbyłem. Dwa razy wystarczyło ziemię okrzemkową dać i jest ok. Podlewanie cały czas to samo, z buteleczki sobie leci. Staram się teraz już no, dwie butelki dziennie dawać, żeby te truskawki trochę napompować. No, tutaj widać ta inna odmiana większa. Jest naprawdę duża różnica. No jak pudełko zapałek, no. Dojrzewają. Na pewno na dworze jeszcze ich nie będzie. Za chwilę zresztą pokażę dla porównania inne krzaki, które mam na dworze, na później po prostu. Ale jeszcze za chwilę zaprezentuję przekrój tej truskawki, bo sam jestem ciekaw, jak ona wygląda w środku. Jeszcze jej nie zrywałem, tej dużej. Tej dużej odmiany oczywiście, bo te małe jadłem już. Są naprawdę słodkie, dobrze dojrzewają tutaj. Tak wygląda w środku. Szkoda, że nie możecie czuć tego zapachu po przekrojeniu, bo naprawdę no bardzo intensywny aromat mają. Jest ich tutaj dość sporo. Tak na początek to naprawdę idzie sobie pojeść. Wiadomo, że to nie urwę z tego kobiałki naraz, no ale taką małą miseczkę na wieczór jak najbardziej.
Teraz dla porównania jeszcze truskawki na dworze. Wiadomo, miały dużo zimniej, ale krzaki mimo to i tak są spore. No, owoców w sumie widać już jakieś tam zalążki, ale bardzo malutkie. Podejrzewam, że za jakieś dwa, no trzy tygodnie już powinny rodzić. Akurat te we folii powinny mi się kończyć i będę miał ciągłość ładną tutaj. Wszystko sobie ładnie rośnie na kompoście z domieszką słomy. Jak widać, no, krzaki są zdrowe. Nie ma żadnych centek, żadnych tam kropek jakichś, ani obumarłych liści. Rośnie sobie i kwitnie tak jak powinno.